Kiedyś jeździłem z nożem na rowerze i sobie kanapki robiłem <laughs> kilku godzin. No normalnie, wiesz, szło się na rower, nie? Do kieszeni się brało tam po dwa banany i, i pięć batonów. Jechało się jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Wtedy była bomba. To się szło do Biedry, kupowało się te trzy bułki i serek topiony. Się wszystko smarowało, nie? Pierdzielało się te dwie bułki, jedną do kieszonki, bo już nie było miejsca. I jeszcze za dziesięć kilometrów tą jedną się męczyło.
Ale taka bułeczka na bombę jest najlepsza, nie?
No.
Ale masz piasty z tyłu, jak taką turbo, nie?
Jo, silnik.
Pierdziele, <laughs> aż tarczę masz całą. Ja pierdzielę, ty, ale jak?
Ale to i tak mało.
Co? A to hamuje w ogóle?
Ostatnio jak wróciłem, to do, dotąd stożek miałem, nie?
Kurde.
Jak się do trzydziestu na godzinę rozpędziłem, to mi cały rower w przód tył chodził, bo tak nierówno wyważony.
Ja pierdzielę. Aż kółeczka zamarznięte aż, nie?
Jo, ja wiem. To jest normalne w przełaju.
Ale jazda.
Tak teraz.
Masz ten,